Serdecznie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks Blitz na moim kanale, gdzie zagramy sobie, myślę, dwie bitwy. Pierwsza bitwa czołgiem PZ-2G. Jeśli szybko nie zginiemy i zostaniemy do końca bitwy, to drugą bitwę zagramy również tym czołgiem. A jeśli zginiemy, to myślę, że sobie zagramy jakąś piątką. Dobra, na razie nas musi wczytać do bitwy. O, dobra. Gdzie by tu pojechać? Myślę, że na flagę. Dobra, lecimy. Ulepszyłem sobie silnik w tym czołgu i powiem, niby te 30 koni więcej, a jednak szybciej mega jakoś nie jedzie. O, tam już się jakiś przeciwnik pojawił. Dobra. Coś tam dostał. Jest losowanie na niskie poziomy. Chociaż w sumie dwójki mam tylko jedną, a ja też jestem trójką. Spróbujemy tutaj jakoś podjechać. Na razie... O, już jednego nam wykasowali. Co jakbym tutaj jakoś... Dobra, dostał. Dobra, mamy jednego. Muszę jechać na bazę, bo nam przejmą, a tam może być właśnie ten medium 2. Uuu, tutaj jest jednak ten medium. Dobra, nie trafił. Dobra, ode mnie dostał silnik. Tam jest cicha. Spróbuję zdekapować. Udało się. Ja tutaj szybko sobie przejadę. Jak tutaj sytuacja wygląda? Tam góra jest ostrzeliwywana. To z tym cicha muszę sobie sam poradzić. Uuu, źle wyjechałem trochę. Źle strzeliłem. Dobra, skontujemy się. Dobra, lecimy na niego. Mam twardy czołg. Uuu, przebił mnie. Jeszcze jeden magazynek i go zabijemy. Dobra. Mamy go. Ale co to się stało? Sam zostałem.
Co? Jak to nie wchodzi? Dobra, ja się muszę tutaj jakoś szybko skampić. Ale... Ojej, oj, wyspotowali mnie. Nie za dużo ich trochę? No niestety. Dobra, drugą bitwę też zagramy sobie tym czołgiem. W tej bitwie zrobiliśmy 2 kile, myślę, że zawsze to coś. Damage największy. A, drużyna nic w sumie nie zrobiła. Dobra, lecimy z nextem. Myślę, że odcinki z tego World of Tanks Blitz będą trwały maksymalnie 10 minut. Dłużej już będą trwać odcinki z Shakes and Fidget na moim kanale. Piszcie w komentarzach także, jakie byście chcieli zobaczyć gry na moim kanale, jakieś przeglądarkowe. Nie wiem, coś jako w rodzaju Big Bang Empire na przykład. Jakieś gry przeglądarkowe. Albo czy na przykład Forza Horizon 6, czy tam Forza Motorsport 6, chyba Horizon 6. Czy chcielibyście ją zobaczyć na moim kanale? Dobra, ja sobie tutaj podjadę do bazy, żeby przeciwnicy musieli na mnie wyjechać. Dobra, tutaj już jest jeden przeciwnik. Jesteśmy na... Nie, na premkę. O kurczę. To jest mocny czołg. Małe szanse mam z nim wygrać. Trzeba się tu jakoś schować. O! No jak to? No nie mówcie, że zaraz zginę. Super. Dobra, puszczę wam jeszcze jedną bitwę jakimś innym czołgiem, bo takiej wam nie puszczę. W sumie można tym zagrać. Jeszcze nie grałem. O, wszystkie czołgi to drugie tiery. Otwarta mapa. Coś dla niszczycieli, ale jednocześnie dobrze, jednocześnie źle, bo dobrze, bo przeciwnicy muszą wyjechać, a źle dlatego, że mogą nas okrążyć. Chociaż to jest na te górne bazy. Na dolną bazę raczej, ale od góry można strzelać. Tu. Nie mam go w ogóle ulepszonego, mam go podstawowego, więc nie wiem, jak to będzie. Czy będzie ciężko, czy nie.
Czemu ta premka ma tyle samo życia, co ten niszczyciel, co ja nim jadę? A, nikt mi tu inny nie pomoże? Kto z tego wyszedł zwycięsko? Chyba ja. O, dobra. Nie trafiłem. Dobra. Tego nie było. Wszystko wyliczone. O, ten jeszcze skądś dostaje. Spróbuję sobie szybko Aha, od tego. Jezu, jak to długo celuje, on ma chyba lepsze działko. Chyba go dobijemy. Dobra, ładnie. W sumie można tutaj zostać i czekać, aż oni tu wyjadą. O, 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 o. Super. Dziękuję, typie. Dziękuję za zasłonięcie przeciwnika. O, dobra. Naprawiamy i jedziemy dalej. O, ten BT2 zjechał. Dobra, prujemy w niego. Dobra, trafiłem. Mamy na razie tylko jednego killa. Dobra, już mamy dwa. Czy będą 3 kille? Jest, są. Jest minimalna szansa na 4 zabójstwa. No nie, już myślałem. Dobra, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia w kolejnych. Jeszcze pokażę wam wynik bitwy. Co ja tu zrobiłem? Medal drugiej klasy. Opanowany, strzelec pancerny, strzelec wyborowy, damage 600 coś, expa 500. To by było na tyle. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć.